Śmiertelnie potrącił pieszego i uciekł. Policja szuka go. Dolnośląskie, dziecko, które potrącił, zmarło. Szuka go policja. Trwają poszukiwania mężczyzny, który w niedzielę na drodze relacji Zgorzelec-Bogatynia na Dolnym Śląsku potrącił trzyletnie dziecko. Prokuratura wydała postanowienie o przedstawieniu zarzutów domniemanemu sprawcy wypadku. Rzecznik Prokuratury Okręgowej w Jeleniej Górze prokurator Tomasz Czułowski przekazał, że śledczy ustalili, że sprawcą wypadku, w którym zginęło trzyletnie dziecko, jest dwudziestopięcioletni Dominik H. Mężczyzna uciekł z miejsca wypadku. Nadal trwają jego poszukiwania. Prokurator Czułowski powiedział, że prokuratura wydała postanowienie o przedstawieniu zarzutów H. Mężczyzna usłyszy zarzut spowodowania wypadku ze skutkiem śmiertelnym, w wyniku którego zginęło trzyletnie dziecko, a także tego, że zbiegł z miejsca zdarzenia, powiedział prokurator. Dodał, że mężczyźnie grozi dwanaście lat więzienia. W niedzielę popołudnie na drodze wojewódzkiej trzysta pięćdziesiąt dwa relacji Zgorzelec, Bogatynia na wysokości miejscowości Koźmin powiat zgorzelecki, doszło do wypadku, w którym śmierć poniosło dwuletnie dziecko, a ciężko ranni zostali jego rodzice. Domniemany sprawca wypadku uciekł z miejsca zdarzenia. Na miejscu został pasażer auta, którym miał kierować H. Prokuratura przesłuchała go w charakterze świadka.